Siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzisz, udało mi się ogarnąć nową maskę, chociaż było trochę z tym przebojów, bo ostatnio ogarniałem to w niedzielę niehandlową. Pojechałem w tygodniu ogarnąć tą maskę do galerii. Pochodziłem po sklepach i okazało się, że w żadnym sklepie nie ma maski. I to jest właśnie <laughs> przerąbane, bo przecież ostatnio wiadomo, co się działo nie tylko u nas w kraju, ogólnie na świecie. A teraz nie ma szans, żeby kupić właśnie jakąś taką lepszą maskę, więc zamówiłem na necie i jak dla mnie bardzo fajna maska. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki test, bo kupiłem niedawno białe Air Force'y i też miałem trochę z tym przebojów, bo kupiłem na necie, przyszły mi za duże, odesłałem, minęło kilka dni, ale nie chciałem później czekać, no bo z tą rozmiarówką w Air Force'ach jest zupełnie inaczej niż w innych butach od Nike. Zawsze mam numer czterdzieści dwa, zamówiłem Air Force'y czterdzieści dwa, przyszły po prostu za duże. Później było strasznie dużo kombinowania z tym, żeby zwrócić te Air Force'y, znaczy z czekaniem na zatwierdzenie, przesłanie pieniędzy, więc pojechałem do Krakowa, do galerii, kupiłem po prostu w stacjonarnym sklepie Nike. Z racji tego, że białe Air Force'y są specyficzne, postanowiłem je jakoś zabezpieczyć i kupiłem impregnat, który właśnie w tym odcinku wytestujemy. Mamy białe Air Force'y, zaraz je otworzę, wyciągniemy sobie, zobaczymy, jak wyglądają. No tak wyglądają właśnie białe Air Force'y. Wsadziłem sobie do nich prawidła. Prawidła to taka rzecz, która powoduje, że ten but w środku utrzymuje taką samą stylistykę, jakbyśmy mieli cały czas w nim stopę, no nie? Szczególnie w Air Force'ach robią się tutaj takie wgniecenia po jakimś czasie i te prawidła, i te właśnie prawidła mają wygenerować to, że nawet jeśli mamy takie odgniecenia tutaj, one po prostu znikają. Więc wolę dmuchać na zimne i od razu sobie wsadziłem. Tak wygląda jeden, tak wygląda drugi. Dolarek się przygląda, co ja tutaj robię. Zobaczcie, dolarek. Widzisz? Powąchaj sobie. Dolarek jest takim kotkiem, który zawsze musi wszystko powąchać, a teraz się boi. Także mamy białe Air Force'y i zaraz będziemy testować ten impregnat. Tak pięknie one nam się tutaj prezentują. Kupiłem właśnie taki impregnat z bramy. Pani w Mertensie powiedziała mi, że ten impregnat będzie spoko. I ten impregnat jest chyba uniwersalny. Pisze na nim, że zapewnia długotrwałą ochronę butów, torebek i odzieży wykonanych z gładkiej skóry, zamszu, nubuku oraz tekstyliów przed wodą, śniegiem i solą. Pozwala zachowywać właściwości materiałów oddychających. Nie nadaje się do skóry lakierowanej, materiałów metalicznych. Należy sprawdzić go najpierw na mniej widocznym miejscu, no bo wiadomo, może być jakieś odbarwienie skóry, więc zobaczymy sobie na, na jakimś może innym bucie, <laughs> bo szkoda, żeby odbarwiło mi te Air Force'y. Także mamy preparat, mamy Air Force'y, idziemy to ogarniać. Tylko zapomniałem wyciągnąć statywu z auta, a zostawiłem auto u lakiernika. Dzisiaj miało być do odbioru, ale pewnie już nie będzie. Po południu o siedemnastej mamy mecz, gdzieś tam też pewnie będę odkrywał te karty, w jakiej drużynie gram i co jak. Mecz o sześć punktów, bo niestety trochę skład nam się posypał, te wyniki nie są najlepsze i musimy walczyć o utrzymanie w A-klasie. Muszę ogarnąć jeszcze korki przed meczem. Z racji tego, że nie mam samochodu, to muszę jechać na rowerze do pobliskiej miejscowości, w której gram. No to startujemy z tymi butami i spróbuję ustawić tak kamerę, żeby się wszystko fajnie nagrało. Za oknem piękny, majowy, sobotni dzień. Trochę to spróbuję wyczepać przed tym, o.
Śmierdzi to jak lakier. Lakier do włosów. Spray do malowania z lakierem. Nie mam statywu, bo tak jak mówiłem, zostawiłem go w aucie, ale zobaczymy sobie na kawałku, jak to będzie wyglądać. Może w jakimś mniej widocznym miejscu. Gdzieś, może tutaj z tyłu. Dobra. Popsikane. Popsikałem tutaj. Tutaj ten kawałek jest spsikany i zobaczę teraz, czy spoko, czy spoko to się zrobiło. Nie ma chyba większego problemu z tą skórą, więc psikamy. Psikamy jedną stronę. Teraz będzie problem, bo będę musiał tutaj przytrzymać. Psikamy tutaj tył buta. Dobra, cyk. Psikamy przód. Tutaj jeszcze z boku. I tutaj, no nie? Nie wiem właśnie, czy psikać tutaj po tych sznurówkach, no ale może sznurówki też psikamy. Delikatnie. Jak wszystko, to wszystko. Psikam to może dwa razy. To jedziemy. Tu, cyk, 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 cyk i tył. Trochę to śmierdzi, ale spsikałem całego buta. Wydaje się spoko, nie ma żadnego odbarwień, więc zabieram się za drugiego buta. Dobra, jedziemy z drugim butem. Ok, mamy buty zabezpieczone lakierem. Zostawię je na noc, a rano sprawdzimy sobie, czy faktycznie są wodoodporne. No, Air Force mamy już zabezpieczone. Psikałem, nie działo się nic z tą skórą. Śmierdzi trochę ten impregnat jak normalny lakier, nie? W sprayu. Buty muszą zostać na, na zewnątrz na noc. A teraz biorę się za ogarnianie korków na mecz, bo dzisiaj gramy mecz, tak jak wspominałem. Tak wyglądają moje korki, trochę są upierdzielone po ostatnim meczu. Tutaj sobie też wsadziłem prawidła. Jak to bywa z korkami, zrobiły mi się tutaj takie wyżłobienia od kopnięć w ziemię, więc muszę sobie to wykałaczką wyrzucić i pewnie kiedyś zakleić. Mam je od dwa tysiące szesnastego roku, czyli to już jest cztery, pięć, sześć, siedem lat. siedem lat, jak na buty Nike są w bardzo dobrym stanie. Jeśli chodzi o korki, to zawsze kupuję korki półprofesjonalne, bo fajnie siedzą na nodze, nie muszę się nimi przejmować i mają bardzo fajną wytrzymałość, więc ogarnę sobie te korki. Szkoda, że nie mam statywu, bo na pewno lepiej bym nagrał e, właśnie to impregnowanie chociaż tych Air Force'ów, czy czyszczenie tych korków. Następnym razem nagram wam spacer, jak pójdę do lasu z moim pieskiem. O różnych historiach sobie pogadamy, pokażę wam fajną, fajne miejscówki, gdzie, gdzie w lesie spędzam czas. Muszę umyć korki w umywalce, bo aktualnie nie mam żadnej plastikowej miseczki czy coś w tym stylu, żeby je ogarnąć. Właśnie ogarnąłem wykołaczkę. Pierwsze co, to z tych rogów. Troszkę będzie ciężko, bo o kurde, aż to strzela. To jest całe już, jakby to powiedzieć, całe suche. Może to uda mi się zmiękczyć troszeczkę.
Zmiękczę to sobie, żeby może łatwiej to wyszło, bo ziemia taka twarda, bardzo ciężko się ją tu wyciąga. Popełniłem jeden błąd, bo zamiast od razu to ogarnąć i zakleić, to zostawiłem i teraz będzie po prostu ciężej. Ale uważam, że jak na sześć lat to te korki Nike właśnie półprofesjonalne bardzo dobrze się trzymają. Bo te zwykłe za dwieście złotych to od razu gdzieś po dwóch, trzech miesiącach się rozklejają, rozpadają, więc warto zainwestować te parę złotych więcej, żeby żeby po prostu mieć i jakościowo lepszy sprzęt, no i dłużej po prostu. No nie? A jak się o nie dba, to ta, tym bardziej jest dłużej. Musiałem przynieść trochę więcej tych wykałaczek, bo jedną jest po prostu ciężko. Nie wiem, czy będzie widać, ale już tutaj stąd udało się praktycznie całą tą ziemię usunąć. Później kupię jakiś taki mocny klej i zakleję te buty, jak się uda. Ale to jest ważne, żeby to usunąć, bo ta ziemia chodzi coraz głębiej, podważa nam strukturę tego buta tutaj, no i robią się co, coraz bardziej ten but pęka, no nie? Ja jeszcze dzisiaj ten mecz zagram po prostu tak o. Mam nadzieję, że więcej tu się nic nie podzieje z tym. Po meczu w tygodniu sobie zakleję. Wyczyszczę jeszcze raz dokładnie i zakleję. No, <laughs> złamała się. Dobra, przemyję jeszcze, żeby to wszystko wyleciało. Udało się tą całą ziemię stąd usunąć. Teraz po prostu trzeba będzie wprowadzić tutaj klej, docisnąć i elegancko powinno się zakleić, bo widzicie, struktura tego buta już jest bardzo fajna po, po takim wyczyszczeniu. Teraz gąbeczka, trochę płynu, no i mycie. Myjemy to elegancko. Ja osobiście wolę grać w czystych butach, nie lubię grać w brudnych butach, bo inaczej człowiek się psychicznie czuje, jak ma czyściutki but na nodze. Myślę, że wystarczy, bo po ostatnim meczu nie były aż tak brudne buty, bo było po prostu sucho. Nie mam ściereczki, a więc muszę coś wykombinować. Teraz wyczyszczę go białym papierem i tak wygląda czyściutki, ogarnięty but. Ogarnę jeszcze drugiego buta i zawijam na mecz. Muszę zrobić jeszcze sobie obiad. Na obiadek dzisiaj zrobię pierś z kurczaka, pokroję w kosteczki jak do grosa i warzywka na patelnię. Jedziemy do Wiśniowej na mecz o sześć punktów. Pakuję sprzęt do mojego plecaczka. Nie wiem, czy mi się wszystko zmieści, bo muszę jeszcze wsadzić tutaj ochraniacze, getry. Wsiadam na rower. Mam właśnie taką kamizeleczkę na rower. Bardzo fajna sprawa, bo nie muszę się kłopotać z tym, że mi coś lata, goni. Mam tutaj kieszonki, jedna, druga, tu, trzecia, czwarta. Na rower jest idealny. Widzimy się rano, zobaczymy, czy ten impregnat zastosowany na Air Force'ach spełnia swoje zadanie, czyli sprawdzimy buty pod wodą. Na zabezpieczonych butach ta woda powinna bardzo fajnie spływać, tak po prostu na wypolerowanym samochodzie. Także widzimy się za kilka godzin. Siemanko, minęły dwadzieścia cztery godziny, odkąd spsikałem impregnatem Air Force'y. Idę po nie na balkon i sprawdzimy sobie, zrobimy test pod wodą, czy faktycznie on coś działa, czy pomaga, czy chroni nasze buty. Jednak jeśli chodzi o Air Force'y, to chyba lipa jest z tym impregnatem, dlatego że ta woda spływa, ale ta woda spływa po prostu tak, jakby była skóra, no nie? Po skórze pewnie też by tak spływała. Tutaj i tak są dziurki, więc nie da się tego tak zalać. Tutaj polałem, po, polałem tutaj po wierzchu tych sznurówek, no i, i tak czy tak siąga delikatnie woda, więc chyba na Air Force'ach to się nie będzie sprawdzało. Także jeśli chodzi o Air Force'y to chyba lipa z tym impregnatem, no ta woda i tak spływała po tym jak po skórze normalnej bez impregnatu, więc nie wiem, czy jest sens, tam są jeszcze dziurki, więc nie będę lał po dziurkach, żeby ta woda się nie dostała do środka. Jeśli chodzi o sznurówki, no to wsiąkała delikatnie ta woda w sznurówki. Troszkę się, troszkę wody zostawało na sznurówce, ale też delikatnie wsiąkało, więc szału nie robi taki impregnat. No jeśli ktoś chce, no to warto spróbować, niech sobie każdy sam spróbuje, ale moim zdaniem impregnat i tak za bardzo nic nie pomaga. No to tyle w tym odcinku, trzymajcie się, do następnego, elo!